Ostatnio, dokładnie tydzień temu, na moim kanale pojawił się materiał z narzekaniem na moje najmniej ulubione domy z dwójki. Między komentarzami o tym, że osiedlowe życie to jednak dobry dodatek, dostałam wiele próśb o wypowiedzenie się o moich ulubionych parcelach. Od razu zabrałam się do spisywania moich ulubionych domów i muszę Wam powiedzieć, że nie było to łatwe. I to wcale nie dlatego, że wszystkie te oryginalne parcele są złe, tylko dlatego, że ja w każdej z nich i tak zawsze coś zmieniam. A to nie podoba mi się rozkład pokoi, a to jakieś meble, a to ogród. Dlatego, tak jak w poprzednim odcinku starałam się być choć trochę obiektywna, tak tutaj od razu mogę przyznać, że jest to lista konkretnie moich faworytów. Wybrałam te domy na podstawie tego, jakie mam względem nich odczucia, nie dlatego, że są obiektywnie najlepsze. Tak właściwie to w większości z nich także są błędy. Będę je sygnalizować, ale umówmy się, dzisiaj nie narzekamy, tylko się zachwycamy. W ciągu tego odcinka na pewno zauważycie, że jestem fanką kilku takich klasycznych, bardzo dobrze znanych simowych domów, które często zbierają bardzo negatywne opinie graczy. Jedno z takich parceli jest oczywiście dom rodziny Ćwir. Każdy wie, jak wygląda ten budynek. Zdecydowanie można mu zarzucić wiele niedociągnięć, ale powiedzcie mi tak obiektywnie, czy jak patrzycie na ten dom, to nie macie takiego wrażenia, że tak, to jest dokładnie to, co kupiliby Ćwirowie? Ten dom ma w sobie taki klimat takiej kochającej się, ale jednak nieco chłodnej i mrocznej rodziny. Zawsze jak na niego patrzę, to mam takie wrażenie, że wszystko jest w nim na swoim miejscu. Jestem do niego strasznie przywiązana i przegrałam w nim tyle godzin. Jeszcze zanim popularna zrobiła się rozgrywka turowa, bardzo często resetowałam Miłowo tylko po to, żeby jeszcze raz zagrać tymi oryginalnymi ćwirami. Jest to jeden z bardzo niewielu domów w dwójce, zaznaczam w dwójce, bo w trójce mam do tego kompletnie inne podejście, w których po rozpoczęciu gry nie zmieniam praktycznie nic, oprócz kilku detali. Oczywiście jeśli chcemy używać strychu, to koniecznie trzeba zrobić remont dachu, ale o dziwo jakoś bardzo mi to nie przeszkadza. Wiecie, w przypadku przyjemniaczków, którzy mają podobny problem, to górne piętro jest faktycznie zamieszkiwane przez bliźniaczki, a w domu Ćwirów kojarzy mi się to bardziej w sposób takiego nieocieplonego starego dachu, który zimą nie nadaje się do użytku. Oczywiście warto wspomnieć, że oba domy i Ćwirów, i przyjemniaczków zostały wprowadzone z grą podstawową, bez pór roku, więc teoretycznie oba te przypadki można w pewien sposób usprawiedliwić. Drugim domem, do którego pałam ogromną sympatią, jest kolejny klasyk, czyli Dom Kowalów. Ta parcela też ma wielu przeciwników i w sumie ciężko się dziwić, patrząc na górne piętro. Muszę przyznać, korytarz jest dość ciasny, a pokoje dość drobne i bardzo problematyczne, kiedy próbujemy wstawić tam podwójne łóżko.
O tym domu wspominałam też w pierwszym odcinku Narzekania na domy, konkretnie wskazując na tą niedomalowaną ścianę i brak barierki na tym słynnym korytarzu. Ale jednak mimo tych niedociągnięć jest w tym domu coś, za co go kocham. Wyposażenie nie jest z wysokiej półki, a wręcz pokuszę się o stwierdzenie, że meble są dość tanie, ale patrząc na ten dom można zobaczyć, że mieszkają w nim simowie z aspiracją rodziny. Czy patrząc na tą parcelę nie widzicie obrazu Jaćki i TZ9 kupujących ten dom zaraz po ślubie, kiedy nie mieli jeszcze zbyt wielkich funduszy, ale już wiedzieli, że chcą mieć dużą rodzinę? Wielu graczy uważa, że ten trzeci pokój na górze jest szykowany dla nowego członka rodziny, bo ma już pomalowaną ścianę, ułożony dywan i wstawioną szafę, a mi tak bardzo podoba się ten pomysł. O tej rodzinie na pewno jeszcze usłyszycie na moim kanale, bo ją ubóstwiam. Ale już tak na szybko podsumowując, jest to jeden z tych domów, do których zawsze chce mi się wracać i w których praktycznie nigdy nie robię wielkiego remontu. Ten dom po prostu pała takim ciepłem. Trzecia parcela, także klasyk i także w Dziwnowie, to dom Oliwki Widmo. Ta parcela także była wspomniana w pierwszym odcinku Narzekania na domy z dwójki, tym razem przez identyczne ściany i podłogi w całym domu i niezbyt dużą ilość okien. Nadal zgadzam się z tymi oskarżeniami, to znaczy te okna to na 100% był zabieg celowy, ale te identyczne ściany i podłogi wyglądają trochę tak niedbale, jakby komuś po prostu się znudziło dekorowanie domu. Myślę, że znalazłyby się inne takie ściany albo podłogi, którymi można by było zastąpić te identyczne, żeby było to jakoś bardziej różnorodne. Nie zmienia to jednak faktu, jak wielki sentyment mam do tego domu. Ofelia jest jedną z moich ulubionych simek, więc podobnie jak w przypadku ćwirów grałam tu bardzo dużo. Przez to ciemne wnętrze i dobrze dobrane meble jest w tym domu coś mrocznego, a w połączeniu z cmentarzem i latającymi po ogrodzie nocą duchami daje to mieszankę, która według mnie idealnie pasuje do charakteru Oliwki i w sumie Ofelii też, a to jest to, czego szukam w simowych domach. Dwa kolejne domy, o których opowiem, są dość niepozorne. Nie są tak sławne jak dobrze znane domy Oliwki, Ćwirów czy Kowalów, ale i tak przykuły moją uwagę. Pierwszym z nich jest dom zamieszkiwany przez rodzinę Noga, czyli przez simów z Lazurowej Promenady. Jeśli którąś z tych dzisiejszych parceli miałabym określić mianem obiektywnie dobrej, to byłaby właśnie ona. Ten dom jest bardzo w moim stylu i jednocześnie jest taki bardzo przepisowy. W sensie, wydaje mi się, że normalnie buduję domy używając podobnych mebli i podobnej koncepcji. Myślę, że jest to idealny dom do takiej klasycznej, realistycznej rozgrywki rodzinnej. Jestem zakochana w tym, jak ten dom wygląda z zewnątrz, z jakiegoś powodu. Pokoje są bardzo dobrze rozłożone, nie jest ani za ciasno, ani zbyt luźno. Ogród także jest piękny, czego chcieć więcej.
Kolejnym domem, który zasłużył na wielkie wyróżnienie, jest ten zamieszkiwany przez pana Szpadla. To jest taki typowy wiejski domek z bardzo fajnym klimatem. Wystrój wnętrza jest naprawdę trafiony. Jest taki przytulny i swojski, a meble są wybrane idealnie. Podoba mi się na przykład to, że pan Szpadel ma jednoosobowe łóżko, a zaraz obok niego budzik. No taki typowy obowiązkowy farmer, który wstaje o świcie. Staw i pomost wyglądają świetnie, chociaż pomost niestety sam w sobie nie może być użyty do łowienia ryb, a ta stodoła z tymi niby zagrodami dla zwierząt to już taka dbałość o detale. Naprawdę mi się to podoba. Kurczę, patrząc na tą parcelę widać, że autorowi się chciało. Poza tymi 5 domami, które od początku gry są zamieszkiwane przez simów, chciałam wspomnieć o kilku z tych parceli, które od startu są puste. Tutaj już naprawdę dość ciężko było mi wybrać faworytów, bo ja naprawdę często korzystam z tych pustych parceli. Zacznę jednak od mojego bezkonkurencyjnego faworyta w tej kategorii, czyli od domu znajdującego się na ulicy Słusznej 210 w Miłowie. Tak, to jest ten ogromny dom zaraz za chatą przyjemniaczków. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że według mnie to jest najpiękniejszy dom w dwójce. W życiu nie umiałabym zbudować czegoś takiego. To cudo ma 6 sypialni, 4 łazienki, ten ogromny taras i altankę. Dla wielu osób może to być za dużo, w końcu łatwiej jest jednak grać mniejszą ilością simów, a ten dom jest ogromny, ale popatrzcie tylko na to. Tylko raz w życiu udało mi się grać moimi simami w tym domu, bo nigdy nie było mnie na niego stać, żeby kupić go wraz z wyposażeniem, ale tyle razy meblowałam go od tak dla zabawy, na serio. Ten dom jest imponujący. Wybaczam już nawet tą niedomalowaną ścianę, po prostu nie mówmy o tym. Kolejnym domem, który ubóstwiam, jest ten znajdujący się w Kwitnących Wzgórzach. Ale nie w tej głównej części, tylko w tej za mostem, a dokładniej na ulicy Winogronowej 111. To nie jest dom na każdą rozgrywkę, bo jest jednak zbudowany w takim specyficznym, ściśle utrzymywanym stylu, ale jednocześnie wygląda on po prostu niesamowicie. Trochę z jakiegoś powodu kojarzy mi się on z ranczem Monteków, tylko o wiele bogatszym i ładniejszym. Poza tym, czy nie rozczula Was nazwa ulicy, na której znajduje się ten dom? Ulica Winogronowa brzmi tak, nie wiem, ale dobrze mi się to kojarzy. Patrząc na ten dom w ogóle mam same dobre skojarzenia, chociaż muszę zwrócić Waszą uwagę na tą wieżę? Silos? Nie mam pojęcia, co to jest, ale coś niedobrego stało się z tym dachem. W każdym razie przyjemny klimat, kompletnie inny od na przykład domu pana Szpadla, mimo tego, że znajdują się one w tym samym otoczeniu. W sumie szkoda, że ten dom znajduje się w takim, a nie innym otoczeniu, bo basen nie jest funkcjonalny przez większość roku. I to właśnie świadczy o bogactwie simów, którzy będą tu mieszkać. Stać ich na basen, którego mogą używać jedynie przez parę dni w roku.
Dwa kolejne i ostatnie domy wrzucę trochę do jednego worka, a dokładniej worka z domami, które wyglądają niesamowicie z zewnątrz, ale w środku potrzebują paru zmian w rozkładzie pokoi. Mowa o Alei Simowej 105 w Miłowie i Bulwarze Bardów 95 w Weronie. Teraz tak, w czym jest problem? W środku tych domów w żadnej z sypialni teoretycznie nie zmieści się podwójne łóżko. Dla mnie nie jest to ogromny problem, bo i tak zazwyczaj używam moda na korzystanie z podwójnego łóżka, nawet jeśli jedna strona jest niedostępna, ale no muszę przyznać, że jest to jednak trochę słabe. Aleję Simową 105 kocham za wygląd zewnętrzny, który jest naprawdę imponujący, a Bulwar Bardów za ten ogromny ogród i taras. Tutaj w sumie nawet można by było dobudować dodatkową sypialnię, a te dwie połączyć ze sobą, więc nie ma tragedii, ale szkoda, że autor sam na to nie wpadł. Powiedzcie, czy nie warto jest zrobić remontu w tym domu w Weronie tylko po to, żeby wasi simowie mogli chodzić po takim wspaniałym ogrodzie z tym labiryntem? W sensie, to jest naprawdę piękne. O swoich ulubionych domach mogłabym mówić i mówić, tak jak zresztą o swoich znienawidzonych domach. O domach to ja w ogóle zawsze mogę mówić, bo chyba jest to część Simsów, którą uwielbiam najbardziej. Tworzenie simów jest mi dość obojętne, a na normalną rozgrywkę często jestem zbyt niecierpliwa, a budowanie to chyba jest to. Mimo tego i tak planuję nagrać coś z jakiejś mojej rozgrywki w którymś otoczeniu albo którąś konkretną rodziną. Mam kilka pomysłów, ale jeśli macie jakieś szczególne wizje na rozgrywkę w moim wykonaniu, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. No i w ogóle napiszcie, jakie są wasze ulubione parcele i co myślicie o tych wybranych przeze mnie. Gorąco zachęcam Was do subskrypcji, jeśli nie chcecie przegapić moich kolejnych materiałów. A na dzisiaj to już wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się zdrowo i cześć!